Witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu dotyczącym programu NOWEFIO – Zachowując historię społeczności. To program, w ramach którego w ciągu trzech lat będą ogłaszane konkursy grantowe dla archiwistów i animatorów kultury. Operatorem tego programu jest Fundacja Sztuki, Przygody i Przyjemności Arts. Fundacja od dwa tysiące trzynastego roku prowadzi już programy grantowe, między innymi bardzo dobrze znany Państwu program Działaj Lokalnie. Zanim przejdziemy do szczegółów tego programu, chciałam przedstawić moje dzisiejsze rozmówczynie. W pierwszej części będzie to z ramienia Fundacji Arts pani Alina Słowik, doradczyni do spraw konkursu, z ramienia partnera, czyli Centrum Archiwistyki Społecznej, pani Joanna Michałowska, koordynatorka współpracy z archiwami społecznymi.
Dzień dobry.
Przepytam teraz moje rozmówczynie, co to jest ta archiwistyka, jak ją ugryźć, czym to się je. Więc czym jest archiwum społeczne i dlaczego właśnie jego i zbiorów społecznych dotyczy konkurs?
Archiwum społeczne to jest niezwykła inicjatywa w moim przekonaniu. To jest zazwyczaj inicjatywa oddolna, która służy zapisywaniu historii miejsc, historii, historii społeczności. Bardzo często ratuje i przywraca pamięć o zapomnianych trochę wydarzeniach, o zapomnianych osobach. To, co jest charakterystyczne dla archiwów społecznych, to to, że bardzo często skupiają swoje działania wokół historii tych naszych małych ojczyzn, są nam tak najbliższe, bo często wiemy dużo o ważnych wydarzeniach z historii całego kraju, a zapominamy o historii właśnie naszych miejscowości i tych osób, które są nam najbliższe. Charakterystyczne cechy archiwum społecznego to to, że ono bardzo mocno i aktywnie działa w pozyskiwaniu swoich zbiorów. Stara się zachęcać najbliższą społeczność do tego, żeby włączała się w aktywność takiego archiwum. I to, co jest ważne, zbiory archiwów społecznych są bardzo często unikatowe, w większości są unikatowe, dlatego że pochodzą właśnie od osób prywatnych, więc wyobraźmy sobie, że zdjęcie przekazane przez naszych dziadków czy przez mieszkańców danej miejscowości, które znajduje się w takim archiwum społecznym, no jest jedynym, które tak naprawdę jest nam dostępne. Nie znajdziemy takiego materiału w żadnym innym archiwum, w żadnym innym miejscu. Dlatego tak ważna jest archi- działalność archiwów społecznych, ponieważ one dają dostęp do materiałów niezwykłych, takich, które uzupełniają wiedzę tę powszechnie znaną, no i mogą z nich korzystać zarówno naukowcy, jak i po prostu fascynaci historii. Dają dostęp do wiedzy, która właśnie być może jest troszkę zapomniana.
Czyli możemy z tego korzystać my wszyscy.
Absolutnie tak. Nawet powinniśmy, bo to są niezwykle wartościowe zbiory, pełne historii nieznanych z dokumentów, takich urzędowych i powszechnie dostępnych w archiwach państwowych.
Fantastycznie. A jakie są cele tego projektu?
Nawiązując do y, tego, co powiedziała koleżanka, celem projektu jest właśnie aktywizacja lokalnych społeczności wokół związanych z tematem lokalnego dziedzictwa, jego archiwizacji, digitalizacji, promocji właśnie na tym najniższym poziomie lokalnym.
A jakie są cele związane z uczestnictwem partnera, czyli Centrum Archiwistyki Społecznej?
Centrum Archiwistyki Społecznej powstało właśnie po to, żeby wspierać takie inicjatywy jak e, archiwa społeczne. Wywodzi się z Fundacji Ośrodka Karta, która sama e, już od wielu, wielu lat prowadzi jedno z największych archiwów społecznych w Polsce. Wobec tego wiemy, jakie są potrzeby archiwów społecznych. Z tym, że nasza działalność skupia się bardzo mocno wokół takiego wsparcia merytorycznego. Archiwistą społecznym może zostać każdy, tak jak każdy może korzystać ze zbiorów społecznych. W związku z tym to bardzo często osoby, które kochają historię, kochają te swoje małe ojczyzny, niekoniecznie mają doświadczenie w pracy archiwalnej. W związku z tym Centrum Archiwistyki Społecznej wspiera ich merytorycznie, prowadząc szkolenia, udostępniając narzędzia, wszystko to oczywiście bezpłatnie. Natomiast sami wywodząc się właśnie z Fundacji Ośrodka Karta, wiemy, jakie potrzeby mają archiwa społeczne tak na co dzień w swojej bieżącej pracy. I najczęściej to są też potrzeby finansowe, bardzo duże. Dlatego Centrum Archiwistyki Społecznej bardzo chętnie włączyło się w działalność Fundacji Arts i właściwie bez zastanowienia zostaliśmy partnerem tego konkursu, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważne jest finansowanie bieżących działań związanych na przykład z opracowaniem zbiorów archiwalnych, ale też takich zakupów podstawowych, które są bardzo potrzebne, no właśnie przy pracach archiwalnych.
No to teraz, na jakie wsparcie możemy liczyć, jeżeli chcielibyśmy założyć takie archiwum, to ze strony Fundacji Arts, na co możemy liczyć?
Tak, osoby biorące udział w konkursie mogą liczyć na wsparcie zarówno ze strony partnera, czyli Centrum Archiwistyki Społecznej w tych kwestiach merytorycznych, jak i na wsparcie Fundacji Arts związane bardziej z problemami formalno-prawnymi, czy związanymi z pisaniem, realizacją czy rozliczaniem wniosków. Planujemy spotkania informacyjne na temat projektu, na temat konkursu, skierowane do wszystkich tych, którzy chcieliby wziąć w nim udział. Dla realizatorów planujemy szkolenia wspólnie właśnie z Centrum Archiwistyki Społecznej, a także na każdym etapie pisania wniosków, realizacji, rozliczenia będą konsultacje zarówno mailowe, telefoniczne. W przypadkach, gdyby ktoś miał taką potrzebę, mogą to być też spotkania online.
A ze strony Centrum Archiwistyki Społecznej?
Kontynuując wątek szkoleń i to, o czym też mówiłam już wcześniej, rzeczywiście te szkolenia i wsparcie takie merytoryczne w codziennych pracach dla archiwistów społecznych jest bardzo ważne. W związku z tym Centrum Archiwistyki Społecznej przeprowadzi dwa szkolenia związane z opracowaniem tych materiałów, które w trakcie realizacji zadania będą pozyskiwane, ale też z pracy w otwartym systemie archiwizacji. To jest takie bezpłatne narzędzie do pracy dla archiwistów społecznych, które służy inwentaryzacji zbiorów i tutaj w ramach realizacji zadania taka inwentaryzacja zbiorów też jest konieczna, bo chodzi o to, żeby zachowywać te materiały na trwale, żeby one gdzieś nie przepadły wraz z dziejami, które się dzieją. Natomiast, co jeszcze jest ważne, oprócz tego, że będą szkolenia, oprócz tego, że bezpłatnie udostępnimy oczywiście otwarty system archiwizacji oraz portal zbiory społeczne kropka p l, na którym możliwość udostępniania zbiorów jest dla wszystkich tych, którzy tego potrzebują, to oczywiście jesteśmy do dyspozycji wszystkich uczestników tego, tego konkursu. Będziemy udzielać konsultacji telefonicznych, online'owych, w zależności od potrzeb. No i już teraz też zachęcam wszystkich do tego, żeby korzystali z podręcznika dla archiwistów społecznych, który jest dostępny na stronie Centrum Archiwistyki Społecznej. Jeżeli ktoś chciałby posiadać wersję wydrukowaną, to też jest możliwe, jest ona wysyłana każdemu, kto jest zainteresowany, bezpłatnie. Zapraszam też do korzystania z platformy e-learningowej, gdzie można trochę poćwiczyć właśnie opracowanie dokumentów, opracowanie fotografii, nauczyć się nagrywać relacje historii mówionej. Także to wszystko ze strony partnera jest możliwe.
Czyli nie ma tu ryzyka, że padnie nam jakiś dysk, że zepsuje się karta w telefonie czy w aparacie, tylko te dane gromadzimy na platformie, która jest udostępniana wszystkim chętnym za darmo.
Wszystkim chętnym za darmo. Nie ma niebezpieczeństwa, że to, co zostanie wprowadzone na portal Zbiory Społeczne i do otwartego systemu archiwizacji, gdzieś wyparuje, zniknie i przepadnie. To, co będzie wprowadzone, my jak najbardziej y, będziemy chronić. Natomiast zachęcam do tego, żeby w ramach konkursu zabezpieczać dodatkowo jeszcze pliki cyfrowe, które powstaną, no właśnie poprzez możliwość zakupu na przykład dysków zewnętrznych. Bardzo często archiwa społeczne korzystają właśnie z takiej formy zabezpieczania plików cyfrowych. Zawsze warto jest mieć y, ten plik cyfrowy w więcej niż jednym miejscu. Y, Zapraszam serdecznie na nasze szkolenie dotyczące zabezpieczania zbiorów archiwalnych. Wtedy też uczestnicy tego projektu dowiedzą się więcej na ten temat.
Zatem na jakie działania można przeznaczyć dotację i jaka jest jej kwota?
Młode organizacje mogą przeznaczyć dotacje na działania społeczne w wysokości sześciu tysięcy oraz rozwój instytucjonalny związany na przykład z zakupem niezbędnego do działalności sprzętu, w tym także twardych dysków, w wysokości trzech tysięcy. Natomiast grupy nieformalne mogą starać się o dofinansowanie na projekty społeczne w wysokości sześciu tysięcy.
Bardzo Paniom dziękuję za rozmowę i zapraszam na część drugą.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Przedstawię zatem nasze kolejne rozmówczynie z ramienia Fundacji Arts. Agnieszka Wargowska-Dudek, doradczyni do spraw animacji, i Emilia Kurowska, koordynatorka. Mówiliśmy już o tym, czym jest ten program, zachowując historię społeczności, ale powiedzmy teraz, do kogo adresowany jest ten program, co to są te organizacje, co to są grupy nieformalne.
Czyli konkurs skierowany jest do młodych organizacji i grup nieformalnych z całej Polski, które chcą tworzyć archiwa społeczne. Młoda organizacja to jest organizacja, która działa nie dłużej niż pięć lat, a jej przychód roczny za rok poprzedzający złożenie wniosku nie przekracza pięćdziesięciu tysięcy złotych. Natomiast grupa nieformalna składa się z minimum trzech osób.
W ramach programu przewidziane jest stanowisko doradcy do spraw animacji. Czym taka osoba się zajmuje i na czym polegają te działania animacyjne?
Doradca do spraw animacji ma dotrzeć na te tereny, gdzie archiwistyka społeczna działa najsłabiej. Do wszystkich tych organizacji i grup nieformalnych, które potrzebują wsparcia w tym zakresie. Dlatego też doradca do spraw animacji będzie również kontaktował się z samorządami i ta współpraca z samorządami będzie rozwijana na dwóch poziomach. Pierwszy poziom to współpraca niefinansowa. Będziemy prosić o wsparcie w dotarciu do organizacji i grup nieformalnych z tego terenu, z danego terenu, gdzie dany samorząd funkcjonuje. Natomiast druga forma, będziemy bardzo gorąco zachęcać do współpracy finansowej i wsparcia naszego konkursu, zachowując historię społeczności, w formie grantów, dodatkowych grantów na danym, w danym województwie, powiecie czy gminie.
A jak można składać wnioski i jakie są najważniejsze terminy, o których powinniśmy pamiętać?
Wnioski należy składać przez nasz generator wniosków dostępny na naszej stronie internetowej w w w kropka zachowując historię społeczności kropka arts myślnik fun kropka p l. W ramach projektu będą ogłaszane trzy konkursy grantowe w latach dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwa tysiące dwudziestym piątym i dwa tysiące dwudziestym szóstym. Konkursy będziemy ogłaszać na przełomie marca i kwietnia, natomiast zadania będą realizowane od pierwszego czerwca do trzydziestego listopada.
Jak można się z Państwem skontaktować? Gdzie znaleźć informacje o konkursie?
Zapraszamy serdecznie na naszą stronę w adres podany przez koleżankę. Tam znajdziecie Państwo wszystkie informacje dotyczące konkursu, dotyczące dokumentacji, regulaminu, wzorów wniosków, ale znajdziecie Państwo również kontakt do nas. Zapraszamy bardzo serdecznie do kontaktu i już nie możemy się doczekać na Państwa projekty.
Program NOWEFIO, zachowując historię społeczności, To granty, które będą przekazywane dla organizacji i grup. Skąd zatem finansowanie tego programu?
Program NOWEFIO Zachowując historię społeczności jest finansowany z Narodowego Instytutu Wolności w ramach programu NOWEFIO na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego.
Bardzo Paniom dziękuję za rozmowę i liczymy, że Państwo już niedługo złożycie wnioski, które będą fantastycznym archiwum Waszych społeczności. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.